Znajdujemy się w miejscowości Dłużniewo. Jesteśmy właśnie na tym naszym proteście rolniczym. Przyjechali tutaj rolnicy głównie z powiatu płońskiego. To są okoliczni gmina Baboszewo i ościenne. Jest nas około 60-70 osób. Znaczy myślę, że pozytywnie chyba jesteśmy odbierani, bo nawet ludzie przejeżdżający trasą czasami gdzieś tam zatrąbią, widać, że odzew jest okej. No.
Przyjechaliśmy tutaj pokazać nasz sprzeciw, dlatego że rolnictwo to bardzo ciężka praca, co jeszcze utrudniają nam urzędnicy i Unia. Dokładają nam tylko więcej dokumentów, więcej kontroli. Żadnej pomocy tak naprawdę od nich nie uzyskujemy poza takim jeszcze dociskiem, uciskiem.
W pełni popieramy protest rolników dotyczący właśnie Mercosuru i w ogóle wszystkich tych naszych takich wymyślonych niedoróbkach jak czyste powietrze czy coś takiego. W każdym razie Związek Zawodowy Solidarność popiera w całej rozciągłości protest rolników i będziemy razem po nowym roku wspierać wszyscy, zorganizujemy wszyscy w jedną całość, żeby po prostu zrobić coś dla rolnictwa w naszym kraju, żeby to miało miejsce, po prostu żebyśmy nie byli traktowani jak piąte koło wozu po prostu, żebyśmy